Na konferencji zupełnie spontanicznie zebrał głos jeden z przedsiębiorców, zapewne rozżalonych tym, że nie mogą tutaj okoliczne firmy prowadzić działalności gospodarczej. Jak pan uważa, czy powinni, powinni składać wnioski o odszkodowanie do sądu? W jakim kierunku powinni dzisiaj, czy protestować, w jakim kierunku powinni być, pójść przedsiębiorcy, no żeby wyjść na prostą z, tym, z taką sytuacją, jaką mamy w tej chwili?
Sam osobiście spotkałem się z kilkoma takimi przykładami z Łodzi, z miasta, z którego pochodzę, i sam namawiałem na to, żeby składali wnioski, dlatego że to jest oczywiście niezrozumiałe, dlaczego e, zamyka się restaurację czy hotel, nie dając jakby pomocy na czas, bo wiele restauracji już nie przeżyło. trzydzieści procent mówi się, że zostanie zamkniętych i się już nie otworzy po pandemii, więc oni oczywiście wystąpią o odszkodowanie od Skarbu Państwa i mają ku, ku temu pra-, prawo, dlatego że nie ma stanu nadzwyczajnego wprowadzonego. Rozporządzeniem nie da się zamykać wszystkiego, całej gospodarki i tak dalej. Ja, ja, ja rozumiem to rozżalenie, bo mam wielu znajomych, którzy prowadzą jakiś taki biznes, bary, nieduże jakieś tam restauracje i wielu ludzi się do mnie też zgłasza i naprawdę nie ma innego wyjścia. Albo będą mieli wszystko zapłacone, znaczy te koszty pracownicze, koszty stałe i tak dalej, albo będzie tak, że ktoś dostanie pięć tysięcy zapomogi na zasadzie ma poprowadzić firmę. No to niech pan Morawiecki za pięć tysięcy, które proponuje dla takiego przedsiębiorcy, niech spróbuje utrzymać przez miesiąc czasu. Jak utrzyma, to ja z nim robię zakład, że ja go zaproszę do najlepszej łódzkiej restauracji, jak przeżyje pięć tysięcy, za pięć tysięcy złotych plus powiedzmy tam koszty, jakieś koszty niewielkie, stałe zostaną opłacone. Jeśli przeżyje w firmie, doskonale wiemy, że to nie jest pięć tysięcy, to jest kilkadziesiąt tysięcy miesięcznie, nawet jak restauracja jest zamknięta. Ogrzewanie, koszty pracownicze, funkcjonowanie tej restauracji, czasami też podatki oczywiście, to wszystko trzeba zapłacić. Jak nie dzisiaj, to za dwa miesiące, bo to, że jest zawieszone, odroczone, to nie znaczy, że to jest w nieskończoność. Trzeba za to zapłacić. Więc w związku z tym uważam, że ta pomoc nie jest realna i się nie ma co dziwić, że tu wystarczy spojrzeć w Krakowie, jak wyglądają te witryny, no to po prostu jest, jest smutek. W Niemczech też są zamknięte, ale ci ludzie mają na tyle środki, że wiedzą, że kiedy się skończy ta pandemia, oni otworzą i będą mogli funkcjonować.